Przez te fale kompletnie nie widzę dna. A tutaj jest takie dno dosyć nieobiektywne. Jestem ciekawy, jak jest tam dalej. Jest coś! Jest coś, jest krążek. Na pewno wyszedł, tylko teraz co to jest? 40 km stąd leży ten mój pas. I ten pas to powinna być szybka akcja. Ja wejdę i albo on tam gdzieś będzie, albo go nie będzie. Nie udało się. Tak jak widzieliście wcześniej. Kolejny dzień. Zaczynam w takim miejscu. Stanąłem sobie na zwykłym parkingu przy drodze, bo już wczoraj mnie łapało mocno spanie. No i poległem na trasie. Jeszcze około 40 minut mam do przeprawy promowej. I muszę zobaczyć, o której są promy. Bo dzisiaj będą poszukiwania na wyspie Rab, która ma jedną, ale za to bardzo ładną i dużą plażę. I na tej plaży spędzę calutki dzień. Ale po drodze jeszcze sklep. Godzinę zapasu mam na prom. I sobie stanąłem w jedynej takiej sensownej miejscowości, w sensie jakiejkolwiek większej po drodze, czyli w Karlobagu. I to jest jedyna miejscowość, gdzie tutaj jest jakiś sklep taki w miarę normalny. Dlatego idę sobie na śniadanko. To też wygląda jakby stąd prom pływał, ale na mapach Google żadnych informacji o tym. No ale idealnie widać, że tam cumuje jakiś statek. W sensie może cumować, czy cumuje, to nie wiadomo. Ale za to wiadomo, że dzisiaj o 18:30 albo 19:00 będzie live, na którym będą wyniki konkursu. Tym razem już tylko jednego, bo nie mam żadnych zaległości. Zapraszam, jeżeli jesteście ciekawi, może to wam się uda wygrać. Warto być. Za wiele nie mają, bo to jak u nas nasza żabka, ale bagieta, parówki, ketchup. No i lepszego śniadania sobie nie można wyobrazić. Malutki ten porcik, no ale nie ma się co dziwić. Sam rejs trwa chyba 20 minut niecałe. Także chyba to nawet jest ta wyspa, tak mi się wydaje, ale pewien nie jestem. Natomiast pewien muszę być, że mam bilet. I teraz ten bilet muszę gdzieś tutaj kupić. Tickets. Jest, czyli to tam. Idę zapłacić i mam godzinę praktycznie do odpłynięcia. Na której linii ja mam się ustawić, to nie wiem. Wcześniej tam stali, a teraz widzę, że przejechali, jak mnie nie było. I kotek się schował pod moim autem. Będę musiał go wyprosić, zanim odjadę. Ale chyba jednak tu się trzeba będzie ustawić. Nie za wygodnie ci tu? Akurat jest czarny. Chodź, kić, kić. Albo idziesz do mnie, albo spod auta. Którejś z dwóch, bo muszę odpalić.
Nie widać go nawet. Przyjechał promik. Właściwie to przypłynął, nie przyjechał. I ten już chyba jest dwustronny. Ale bardzo ciekawy. Na takim jeszcze nie płynąłem. Zupełnie inny koncept niż wszystkie do tej pory. Czyli taka centralna wieżyczka na środku. Pogoda jest dzisiaj nie za ciekawa. Pogoda jest taka... No idzie wystać w krótkim rękawku i w krótkich spodenkach, ale nie jest za ciepło. Pod wodą i tak będzie to samo, niezależnie od tego, czy jest wiatr, czy nie ma wiatru. Długo dzisiaj nie poszukam, maksymalnie 4 godzinki. Ale to wystarczy, żeby zobaczyć, czy to jest plaża warta uwagi. Znowu mam farta i stanąłem praktycznie przy samym wyjeździe. Bardzo fajnie, bo będę pierwszy, będę miał ładne nagranie, jak wyjeżdżam. A tak to sam prom o wiele mniejszy, jeżeli chodzi o ten pokład, ale nic dziwnego, na tym promie się płynie 20 minut. Tutaj równie dobrze można by było siedzieć po prostu w aucie. Piętro wyżej sobie wszedłem. Jest kilka ławeczek. O, tu już wyżej się wejść nie da, tam już tylko pracownicy. Szkoda, ale i tak stąd jest bardzo ładny widok. Będzie można popatrzeć, bo siedzieć w aucie podczas płynięcia promem to bez sensu. Szkoda widoków. Wiem, że to może być trochę głośne i może mnie być słabo słychać, ale fajnie to wygląda. W sensie to nie jest to urządzenie, które wbija, tylko to normalnie jest wiertarka z wielką otwornicą i oni wiercą w skałach, żeby te pale umocować. Trochę inna taktyka niż u nas gdzieś tam na Bałtyku, bo u nas to pewnie wbijają, a tutaj muszą wywiercić otwór w skale i dopiero włożyć te umocnienia, które tu widzicie. Te góry, pomimo tego, że nie są tak wysokie jak w Makarskiej, to jakieś takie większe wrażenie robią. W sensie są o wiele bardziej zróżnicowane i takie poszarpane. Dodatkowo ta roślinność jeszcze tak fajnie na nich rośnie. Fajnie się na nie patrzy, ładniej wyglądają niż te w Makarskiej. Przynajmniej moim zdaniem. A w środku całkowita pustynia, kompletnie nikogo. Bar nieczynny, bo po sezonie. No i nic dziwnego, komu by się tu opłacało stać dla tylu osób. Teraz to już bardziej lokalni tędy pływają niż turyści. Kamizelki ratunkowe.
O, domknięty. Zresztą jest podpisane. A to już jest wyspa Rab, na którą płynę. Kompletnie bez roślinności, to wygląda jak jakaś Sahara. Kompletnie bez ani jednego drzewka. Kurde, ja to sobie nagrywam, a skubani są szybcy i zostałem ostatni na promie. Wszyscy już w samochodzie, a ja przecież stoję z przodu. I wszystkich zablokuję. Dlatego trzeba biegiem lecieć zamiast nagrywać. Przejechałem praktycznie całą tą wyspę wzdłuż i jestem. I tutaj to już z tych wszystkich miejsc, w których byłem, tutaj najbardziej jest to miasto wymarłe. Tutaj po sezonie nie ma kompletnie... Jaka plaża! Tu nie ma kompletnie nic. Po sezonie, zobaczcie jak pusto. Ale tu jest fajnie. O nie, no nie, co to? Halo. Halo. Dlaczego ty tu jesteś? Mogłoby cię nie być. A nie, dobra. To nie przesiewa, tylko chyba z wierzchu zbiera śmieci. To dobrze, to możesz być. Myślałem, że to będzie zbierało całkowicie tak jak tamte maszyny. Jaki piasek tu jest! Pierwszy raz w ogóle w Chorwacji coś takiego widzę. Plaża Lopar. No unikat w Chorwacji. No nie widziałem nigdy czegoś takiego. Normalny piasek jak na naszym Bałtyku. Co jest? Jak fajnie. Ja teraz dopiero ogarnąłem, o co tu chodzi. Przecież tu nie ma tak dużej plaży. Tu nie ma po prostu wody. Tak, dobrze, ja myślę, że tutaj normalnie powinna być woda, gdzie to wszystko jest. O kurde. O kurde, patrzcie jaki jest odpływ. No to tak, tu była jeszcze niedawno woda. Przecież dokładnie widać linię brzegową. A teraz jest tam. Tutaj nawet nie trzeba będzie nurkować, tutaj po prostu można tak połazić z detektorem. I widać, że nikt tu nie chodził, bo jest wszystko ładnie zapiaszczone. Więc prawdopodobnie nikogo tutaj nie było. Chciałem zobaczyć, jak mocny jest spadek i czy tu będzie potem dalej głębiej. I zobaczcie na to. Bum. Przecież ja już jestem z 200 metrów od tej plaży. No, niesamowite miejsce, naprawdę niesamowite miejsce. I muszę poszukać na YouTubie jakichś filmów z tej plaży, zdjęć z tej plaży. Czy ludzie, czy głównie siedzą na płytkiej wodzie, czy ktoś idzie na przykład tam się kąpać, żeby być na głębszej wodzie i czy jest tam sens szukania, czy skupić się na tym, gdzie tej wody teraz nie ma, bo myślę, że jest około pół metra mniej wody. Myślę, że na spokojnie pół metra mniej wody. Dlatego przede wszystkim filmy na YouTubie. Spróbuję zlokalizować wysokość wody po takim rusztowaniu, które tam jest. Tam też je możecie zobaczyć.
Żeby się dowiedzieć, ile tej wody tutaj zlazło. Sprawdziłem sobie i tam nie ma głębokiej wody, w sensie jest bardzo daleko i praktycznie nikt się tam nie kąpie, dlatego nie ma sensu chodzić głęboko. I zestaw do poszukiwań jest dosyć dziwny. Sito standardowe, Deus z słuchawkami bezprzewodowymi, no bo elektroniki nie zanurzę. I buty, bo w stopy jednak trochę jest zimno. No i jak będę kopał po sicie, to też gołymi stopami to zawsze trochę boli. I idę do kolan sobie połażę, zobaczę, czy będzie sens wchodzić głębiej, na przykład do pasa i wtedy ewentualnie jakąś pianeczkę sobie ubiorę. A tak to dosyć dziwna metoda poszukiwań, ale to jest najfajniejsze miejsce, w jakim byłem. To, że tu nikogo nie ma, to wrażenie takie opuszczonego miejsca. I pierwszy raz chyba widzę tutaj w Chorwacji te drzewa zwykłe liściaste, które już gubią liście na jesień. Bo tak to tu jakoś nie spotkałem takiego klimatu jak tutaj, gdzie posadzili te drzewa, gdzie liście leżą na trawniku. Już czuć taką fajną jesień i taki koniec sezonu. Pierwszy sygnał to jest coś takiego. Czyli coś od czegoś i nie do końca wiadomo co. Jest pierwsza biżuteria. Pierwsza biżuteria, pierwsze sreberko. Odłożę sito. Pierwsza zawieszka. Fajnie, fajnie, podoba mi się tu. Tylko mogłem wziąć uchwyt na głowę, nie przemyślałem sobie tego. Jest coś tu wybite, ale to jest na bank srebro. Pierwsze sreberko z tej pięknej plaży znalezione i wyciągnięte. Dookoła zrobię ze dwa kółka, bo być może znajdę tu jeszcze łańcuszek. Skoro to spadło, a nie jest zerwane, to znaczy, że zerwało się z łańcuszkiem. Tylko tu jest piekielnie głęboko. Ja tu wykopałem dół na dobre 30-40 cm. Naprawdę wiele razy go kopałem. Z 5 albo 6. Ale sygnał był bardzo ładny. Po wykopaniu już tych pierwszych kopnięć, bo na początku był bardzo słaby. Jest złoto, jest złoto. Jest złoto jak nic. Jest złoto, jest złota obrączka. Jest! <laughs> No drugi, trzeci sygnał. Trzeci sygnał. Maleństwo, ale jest. O kurde. Ale fajnie. Ledwo co sygnał dawało, dopiero jak się podkopało, to zaczęło ładnie bić. Jest goldzik z puncami. <laughs> Nareszcie. Nareszcie. Nie wiem, jakie to punce, bo tutaj już są różne punce, różne zagraniczne. Ja! <laughs> Ale złoto tutaj bardzo szybko musi się zapadać w takim razie, bo piach jest naprawdę głęboki. 40 cm jest spokojnie takiego pyłku i takie złoto fajnie, znaczy no nie fajnie właśnie się zapada, ale idzie. <laughs> Nareszcie. Jest kolejny krążek, że o kurde, prawie mi spadł. Chyba zostanę jeden dzień dłużej na tej plaży sobie, tak mi się wydaje. Bo tu są hektary nie do przejścia, a dodatkowo się bardzo przyjemnie szuka, bo no cała plaża jest w płytkiej wodzie, więc rewelacyjnie się szuka. Kolejny sygnał był jakieś 3 metry dalej. I jest to 20 lipa. O dziwo, chyba nie jest żelazne, także musieli 2009 rok i ono nie jest żelazne. Tak mi się przynajmniej wydaje po sygnale, chociaż jestem w trybie relikt, czyli mam jeden sygnał na wszystko. To możliwe, że było żelazne. Widzicie to maleństwo? Czekajcie, muszę... Przepraszam za jakość nagrywania, no niestety nic innego teraz już nie wymyślę. Ale to jest mikro, sreberko i mikrokolczyk, który leżał na wierzchu, o dziwo, więc fajnie. Może to nie jest reguła, że się wszystko tak zapada. To jest kolejny taki sygnał. Wydaje mi się, że tutaj nie ma miejscowych poszukiwaczy, bo ja nigdzie nie znalazłem tyle biżuterii z jednej plaży. A tutaj jestem z 20 minut. Kolejnym sygnałem okazały się kuny, dokładnie ich 5. Ale to już jest o wiele dalej niż te obrączki. I tak powoli mi się tu przez jakiś czas skończyły sygnały. Ale no wiadomo, to jest losowe, gdzie się to znajdzie. Przy tak dużej przestrzeni to można chodzić 2 miesiące, no i tak się tego nie przejdzie. 5 kun, bardzo fajnie, że wpadło. Oprócz kilku kun, których wam nie nagrywałem, no bo kuny nie są aż tak ciekawe do oglądania, wpadła moneta, którą znalazłem po raz pierwszy w życiu. Jest to 1 tolar. Moneta ze Słowenii. Bardzo nietypowo wyglądająca, bo wygląda bardziej jak jakiś żeton do pralni niż moneta. Co to jedynka wybita w kółku i lekki napis po boku. Bardziej wygląda to jak żeton do jakiejś maszyny. Kolejna nietypowa moneta, tym razem aluminium. Jeden czegoś, niestety jest korozja, ale z tyłu jest chyba Jugosławia napis. Jeżeli to przez tyle lat się tu uchowało, to aż się wierzyć nie chce.
W takim piasku zazwyczaj fanty idą szybko na dół, no ale chociaż to jest aluminium, no to niekoniecznie. Powoli koniec dnia się zbliża, jest zachód, a ja przeszedłem na całkiem taką płyciutką wodę, która jest dosłownie do kostek. I jest kolczyk. Jest dziecięcy kolczyk z jakimś kucykiem. Sreberko 925, z tyłu wybite. Bardzo fajnie, kolejna biżuteria. No jest tutaj tego sporo jak na Chorwację. A jakby się człowiek dowiedział, ile musi leżeć pod tym piachem na tej ziemi macierzystej, na tej skale takiej, to tam to musi być dopiero Eldorado złote. Ale nie ma jak się do tego dobrać, bo wydaje mi się, że tutaj tym piaskiem aż tak nie rzuca, jak nad naszym Bałtykiem, żeby zabrało dno i oddało. Raczej na to nie ma możliwości, bo to jest taka zatoczka, jeszcze dodatkowo z tą wyspą na środku. Szczerze w to wątpię. Patrz na to, patrzcie na to, 5 kun. Tutaj kolejne 5 kun. Tutaj kolejna kuna. I to wszystko świeżo zgubione i ja to praktycznie wytarguję ręką z tego błota. Ciekawe, czy coś jeszcze jest. Dobra, jeszcze raz sprawdźmy. Coś jest niby. Chociaż on głupieje pod wodą. Tyle kun z jednego dołka. 12. Tu jest jakaś dziura. To już jakieś dziecko musiało wykopać. To na bank nie jest dziura po detektoryście. I monetki jak nowe. Dosłownie proste jak ze sklepu. Jeszcze się świecą. Koniec poszukiwań, ale koniec poszukiwań w wodzie, bo poszukiwania na plaży dopiero przede mną. Zaraz się i tak zrobi ciemno, a ja jestem głodny i trzeba by jakąś kolację sobie zrobić. Czyli druga część bagietki i parówek, żeby coś na szybko przekąsić i zobaczymy, co kryje plaża, bo plaża też jest tu bardzo ciekawa i tu chyba niedawno padało, bo to są normalnie ślady na piasku. No nie, no przecież to jest niemożliwe. Kompletnie niemożliwe, żeby to było prawdą. No właśnie. Już myślałem. A to plastik. Spod kapsla ten plastik. Dobra, idę dalej do auta. Jak ja tego wcześniej mogłem nie widzieć? Cały plan, gdzie tu się można kąpać. I faktycznie na internecie tak była rozstawiona ta lina z tymi pływającymi bojkami, która ogranicza kąpielisko. I kończy się ona dosyć szybko. Zobaczcie, że tutaj już się kończy, a tutaj jest wyspa, czyli w połowie odległości już jest koniec kąpieliska. A ciekawe, czy ludzie się faktycznie kąpią za tym, czy nie. Dodatkowo są też pooznaczane prysznice. Gdzie są prysznice? Fajna sprawa, na jutro się na pewno przyda. W sumie nawet na dzisiaj, bo po co mam swoją wodę zużywać? A oznaczyli toalety? Jest oznaczone WC. WC, WC, WC. No kurde. Rewelacja, tylko to mnie martwi. Kemping.
Specjal, kurde. Ale to się dotyczy czego? Bo nie wiem do końca. Całej wyspy? O, tu jest jeszcze jedna plaża. I to też może być fajne miejsce do poszukiwań. Zostaję tu na jutro na banga. Jutro o 8 rano, jak tylko wstanę, to zaczynam poszukiwania. Trzeba będzie tego złomka umyć, bo brudny niesamowicie samochód jest. No i purchle. To połowa tego to wyszła tutaj w Chorwacji od tej soli. Połowa tych purchelków. To się zrobi. Zresztą nie warto. Cały błotnik kosztuje stówę. Powrót do boju. Kurde, jak to jest fajnie, jak to jest puściutko. Naprawdę to robi takie fajne wrażenie. A dodatkowo jest całkiem ciepło, bo ja nadal idę w krótkim spodenku, w krótkich spodenkach i w krótkim rękawku i jestem w stanie wytrzymać. Jest chłodno, ale wiadomo, że jak człowiek się porusza, pokopie trochę dołków, to już się zrobi ciepło. Pierwsza monetka na plaży. Jedna kunia. Jedna kuna. Bardzo ładna. Świeżutka. Ta kuna ma koleżanki kuny. Jedną tu detektorem namierzyłem. Druga jeszcze tutaj gdzieś leży. Jest. O, tu już dwie kuny. Myk. Jeszcze coś? Niemożliwe, to już nie moneta. Tym razem jakiś dziabąk jeszcze w dołku. I chyba to już będzie wszystko. Albo... Do boju idzie teraz łopatka, bo dziadostwo nie chce wyleźć. Kuna jak gdzieś siądzie, to już wyjść nie chce. O ile to w ogóle kuna, bo na ekran nie patrzyłem, żeby sprawdzić, jakie ID. Ale jest duża szansa, że to kuna. Jest, dokładnie. Kolejna kuna. Myk. Tym razem już wszystko. Zobaczcie. Wywiana monetka. Jest to monetka, która była inaczej niż te ich monety. Jest to na pewno coś innego. Ale jest za ciemno, żeby to rozczytać. 1983, czyli to jest znowu jakiś staroć. I to jest chyba znowu Jugosławia, bo znowu ten herb. Na plaży takie monety pominięte. Ale fakt, śmietnik jest tu bardzo duży. Kolejna kuna. Kolejna kuna? Kolejna, dobrze, sygnał się zgadzał. Kolejna kuna, ale ta plaża jest zdecydowanie mniej przyjemna do chodzenia. Bo jednak to nie jest taki fajny piasek. W sensie on jest fajny, ale on jest mokry i się bardzo klei. No i zaraz będzie ciemno. Zastanawiam się, czy dzisiaj do późnej nocy tutaj chodzić, czy lepiej jutro wstać o 8 i iść robić wodę. I chyba ta opcja wygra.
I tak wygląda sterta śmieci, którą zebrałem. Zbierałem też żelazo, zbierałem wszystkie sygnały, jakie znalazłem, bo nie było ich tam dużo. Monetki z takich innych niż te chorwackie. To jest 2 centy są. Jest ta moneta prawdopodobnie z Jugosławii. Tak jak możecie tu zobaczyć, nie znam tej cyrylicy, ale chyba to będzie Jugosławia. Tak mi się wydaje. Zresztą herb też jest dosyć znajomy. Moneta ze Słowenii, która dosłownie wygląda jak jakiś żeton od pralni albo jakiś żeton do gry. Ale takie tam widocznie mają. I kuny, których trochę jest. W piątek trochę powpadało. 10, 20, 30, 35, 39, 40, 46 kun. Dodatkowo zbierałem żelazne monety, bo tak jak mówiłem, kopałem wszystko, więc 46, 47, 48, 49, 49, 40, prawie 50 kun, co daje 30 zł. To nie jest zły wynik, ale najlepsze, co daje wynik, jest dopiero przed nami. Pierwszy srebrny kolczyk, 925 możecie zobaczyć. I to jest ten dziecięcy kucyk. Kolejny to będzie prawdopodobnie sreberko, ale bardzo, bardzo zjedzony. Widać, że trochę już poleżany. Zawieszka, która na pewno jest srebrem, ale nie wiem, czy gdzieś ma puncę. Jeszcze jej dokładnie nie sprawdzałem. Ma na pewno jakiś napis. Ale to są chyba też punce jednocześnie tutaj wybite. No chyba tak. Wygląda na srebro. I najlepsze. Obrączka. Obrączka jakaś zagraniczna, bo punce ma bardzo nietypowe. Nie wiem do końca, jaka to jest próba nawet. Być może to nie jest 585, tylko coś lepszego. Nie jestem pewien, bo nie znam zagranicznych prób. Zobaczmy, ile waży. Ja obstawiam 2,7 grama. Nie jest jakoś bardzo ciężka. 3,3 grama. No zrobiła na mnie wrażenie, naprawdę, bo wygląda na taką malutką, drobniutką, ale w sumie jest też gruba. Bardzo fajnie, 3,3 grama złota. Z ciekawości może by walnąć jeszcze wieczorem Archimedesa, żeby zobaczyć, oszacować próbę. Montuję teraz ten film i się skapnąłem, że nie nagrałem podsumowania, więc wracamy do korzeni, czyli podsumowanie nie ma i jest ładny czarny ekran z napisem. Dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się o 19 na live'ie.